Wa- A, zostaw mnie, bo na wakacje polecisz, kolego.
A to nie są przypadkiem takie metazwroty?
O, i zgasł, i chuj.
Co i się roz... Kurwa, rozjebali mi tego widlaka. Nie, ja, ja nie odpuszczę, kurwa, to pojedzie. Ty, kurwa, przecież ja klucze wyjebałem do auta i w tym warsztacie zostały. Ja pierdolę.
Jak poleciał.
O kurde, o kurde!
Kurwa, i mój widlak! Ja pierdolę, no nie, no kurwa mać! Ale to jest godna śmierć pod kołami mojego widlaka, kurwa.
Mało.
Mówiłem? Jak policjant wychodzi.
Noż kurwa, mój wehikuł piękny, ja pierdolę.
Co się stało z widlakiem pana? Oj, sorry, sorry.
Co za kurwa frajery, zbrodniarze jebani, mój kurwa pojazd!
Przynieś go, kolegami. Znowu was mamy tylko się dalej. Ziomek, przynieś go.
Zgódź się.
<laughs> Rzuca tym moliną, kurwa.
Nie, bo
Zgódź się, kurwa.
przynieś go. Jak to zrobię szybciej?
Kurwa, zgódź się! A ty
Co jest?
spierdalaj mi stąd, łap to buty jeden.
Aha.